Szczeniak przez 8 miesięcy patrzył w oczy każdemu przechodniowi. W dniu, w którym się pojawił, zdarzył się cud. Czy jedno spojrzenie może zmienić czyjś los? A może to tylko kolejne oszustwo w niekończącej się serii szarych dni? Przez 8 miesięcy mały, rudy szczeniak szukał odpowiedzi w oczach każdego przechodnia. Siedział na skraju starej alejki w parku Kołomienskoje, a jego świat zwężał się do strumienia stóp w różnych butach. Buty, trampki, buty! Mijały, nie zauważając małego punktu rozpaczy zamarzniętego na złotym dywanie opadłych liści. Szczeniak, którego nikt nigdy nie nazywał po imieniu, uniósł głowę. Jego bursztynowe oczy spotkały się ze wzrokiem ludzi. Sekunda. Dwie. A potem człowiek odwrócił wzrok i przyspieszył kroku. Za każdym razem jego maleńkie serce tonęło z zimna, które było straszniejsze niż jesienny wiatr. Nie prosił o jedzenie, prosił o o wiele więcej. Szukał tego właśnie spojrzenia, które by zatrzymało, które zobaczyłoby nie tylko bezpańskiego psa, ale i jego. Zanim przejdziemy dalej, daj nam znać, z jakiego miasta pochodzisz. Chcielibyśmy wiedzieć, gdzie ludzie oglądają nasze filmy. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i ocenić go. To motywuje nas do tworzenia nowych i ciekawych filmów. Zaczynajmy. Nieopodal, na ławce tuż przy nabrzeżu, siedział mężczyzna. Andrzej Woroncow przychodził tu codziennie, uciekając od głuchej ciszy swojego mieszkania. Był artystą i konserwatorem. Jego ręce były przyzwyczajone do przywracania życia starym, spękanym płótnom, ale okazały się bezsilne, gdy chodziło o naprawienie rozdarcia we własnej duszy. 3 miesiące temu odszedł jego pies. Wierny towarzysz od 15 lat. Teraz w domu panowała cisza, a cisza była ogłuszająca. Andrzej wyjął notes i ołówek węglowy, ale nie rysował. Po prostu patrzył na ołowianą wodę rzeki Moskwy, na majestatyczną sylwetkę cerkwi Wniebowstąpienia. Widział piękno, ale go nie czuł. Pewnego dnia jego nieobecny wzrok przypadkowo dostrzegł drobną, rudą postać przy alejce. Ich oczy spotkały się na ułamek sekundy. Szczeniak pochylił się do przodu, pełen nadziei. Andrzej skrzywił się, jakby nagle poczuł ból i gwałtownie się odwrócił. Nie był gotowy. Nie chciał znów czuć tego przywiązania. Nie chciał znów doświadczać straty. Jedynym promykiem nadziei w życiu szczeniaka była Nina Pietrowna, czyli baba Nina, jak ją wszyscy w okolicy nazywali. Mała i okrągła, pojawiała się 2 razy dziennie, szeleszcząc torbą. Ryżyku, chodź tu, mój drogi, zawołała cichym, ochrypłym głosem. Sama nadała mu ten przydomek. Jedz, mój drogi, jedz. Potrzebujesz siły.
Ryżyk merdał ogonem tylko dla niej. Z wdzięcznością przyjął z jej rąk jeszcze ciepłą owsiankę z resztkami mięsa, ale nawet w jej życzliwych oczach nie znalazł tego, czego szukał. Baba Nina pogłaskała go po głowie suchą, pomarszczoną dłonią, westchnęła i poszła do swojego małego mieszkania w starym, pięciopiętrowym budynku za parkiem. Nie mogła go przyjąć. I oboje o tym wiedzieli. Jej opieka była chwilowym wybawieniem, ulgą, ale nie rozwiązaniem. A dni stawały się coraz krótsze, a noce coraz zimniejsze. Ryżyk znalazł schronienie w płytkiej niszy starożytnej ceglanej ściany w pobliżu wąwozu Gołosowskiego. Zwinął się w ciasny kłębek, jednak chłód wkradał się pod jego cienkie futro, powodując, że trząsł się całym ciałem aż do rana. Ale w parku była jeszcze jedna osoba, której obecność źle wróżyła. Siemion Pietrowicz, miejscowy woźny. Krępy, wiecznie ponury mężczyzna w wyblakłej niebieskiej kurtce. Nie był złośliwy. O nie. Był człowiekiem porządku, a bezdomny szczeniak w jego mniemaniu był naruszeniem tego porządku. Wynoś się stąd. Za bardzo się rozmnażasz. Rozległ się jego szorstki głos. Pietrowicz zatrzasnął budkę, którą Ryżyk znalazł i próbował uwić w gniazdo. Odpędził gołębie, które szczeniak próbował odgonić od kawałka chleba, który ktoś mu rzucił. Dla Pietrowicza Ryżyk był po prostu utrapieniem, potencjalnym źródłem skarg matek z dziećmi. Był częścią śmieci, które należało posprzątać z jego terytorium. Każdy poranek Ryżyk zaczynał od zabawy w chowanego. Najpierw zobaczył Pietrowicza. Musiał schować się w krzakach, zanim grudka ziemi poleci w jego stronę lub zanim usłyszą groźny krzyk. To codzienne zagrożenie utrzymywało go w ciągłej gotowości. Ale pewnego dnia, w rzadki, słoneczny październikowy dzień, wszystko się zmieniło. W parku pojawiła się rodzina. Ojciec, matka i mała dziewczynka w jaskrawo-różowej kurtce. Dziewczynka pierwsza zobaczyła Ryżyka. Piesek! Krzyknęła podekscytowana, wyrywając rękę z ręki matki i rzucając się w jego stronę. Ryżyk ze strachu przycisnął uszy do tyłu, gotowy w każdej chwili uciec. Dziewczynka zatrzymała się jednak kilka kroków dalej. Mamo, tato, patrzcie, jaki słodki. Mogę go wziąć? Rodzice podeszli ostrożnie. Maszenka, uważaj, to bezdomny, powiedziała matka. Ale ojciec, patrząc na szczeniaka, uśmiechnął się. Nie wygląda na groźnego. Patrz, jaki chudy. Kupili w pobliskim kiosku bułkę z kiełbasą. Dziewczynka przykucnęła i podała ją Ryżykowi. Wyciągnął sceptycznie rękę, chwycił smakołyk i odskoczył. Ale potem, widząc, że nic mu nie grozi, podszedł bliżej. Dziewczynka delikatnie pogłaskała go po głowie i w tym momencie coś w sercu Ryżyka zadrżało. Spędzili razem całą godzinę. Rzucili mu patyk. Dziewczynka przytuliła go, wtulając twarz w jego futro.
Jej śmiech rozbrzmiał w alejce. Tato, proszę, zabierzmy go. Wyprowadzę go. Nakarmię go. Błagała. Rodzice wymienili spojrzenia. Dobrze, powiedział w końcu ojciec. Tylko nie dzisiaj. Musimy wszystko przygotować. Kup miskę, smycz. Przyjdziemy po ciebie jutro o tej samej porze. Poczekasz na nas? Dziewczynka nachyliła się do Ryżyka i wyszeptała mu do opadniętego ucha. Poczekaj na nas. Na pewno wrócimy. I Ryżyk uwierzył. Po raz pierwszy od miesięcy uwierzył bezwarunkowo. Cały następny dzień spędził w tym samym miejscu. Nie ruszył się ani o cal. Baba Nina przeszła obok z owsianką. Ryżyk, czemu nie jesz? Chodź tutaj. Ale on tylko merdał ogonem i siedział dalej, wpatrując się w dal. Czekał. Czekał na różową kurtkę i dźwięczny śmiech. Słońce powoli pełzło po niebie. Cienie stuletnich drzew wydłużały się. Liczba odwiedzających w parku malała, ale oni nie przychodzili. Ryżyk skomlał, przestępując z łapy na łapę. Każda zbliżająca się postać przyspieszała bicie jego serca, ale za każdym razem okazywały się obcymi. Zaczęło się ściemniać. Park pogrążył się w zimnym zmierzchu. Nie przyszli. Uświadomienie sobie tego było powolne i bolesne, jak lodowata woda. Został zdradzony. Naiwna, rozpaczliwa nadzieja, która dopiero co zakwitła w jego duszy, została wyrwana z korzeniami i podeptana. Tej nocy nie poszedł do swojego schronienia. Po prostu położył się na zimnej, wilgotnej ziemi, gdzie go zostawiono, i po raz pierwszy od dawna zapłakał cicho, jak szczeniak. Po tym dniu wyraz jego bursztynowych oczu się zmienił. Nie było już w nich dziecięcej nadziei. Teraz emanowała w nich głęboka, powszechna melancholia. Andrzej Woroncow był świadkiem tej małej tragedii. Usiadł na swojej zwykłej ławce i widział wszystko. Wczorajszą radość i dzisiejsze długie, beznadziejne oczekiwanie. Widział, jak szczeniak odmawiał jedzenia, jak wpatrywał się uważnie w każdego przechodnia. I widział, jak w zapadającej ciemności drobna postać zwinęła się w kłębek rozpaczy. Coś w nim drgnęło. Przypomniał sobie, jak jego własny pies, już stary i chory, czekał na niego przy drzwiach, nawet jeśli wyszedł tylko na 5 minut. Ta psia lojalność to absolutne oddanie. Andrzej zacisnął zęby.
Nie przyjdzie, nie będzie rozmawiał. To nie jego sprawa. Miał dość własnych problemów. Wstał i szybko odszedł od nabrzeża, od tego małego kłębka bólu, który tak bardzo przypominał mu jego własny. Ale następnego dnia wrócił do parku i znowu usiadł na tej samej ławce. Powtarzał sobie, że musi po prostu zaczerpnąć powietrza. Ale jego oczy mimowolnie przeszukiwały alejkę w poszukiwaniu znajomej, rudowłosej sylwetki. Szczeniak był tam. Siedział i znowu patrzył na ludzi. Ale teraz w jego postawie nie było już żadnych oczekiwań. Był tylko nawyk. Nadszedł listopad. Przyniósł zimne, długotrwałe deszcze. Złoto ustąpiło miejsca błotnistej, brązowej brei pod stopami. Wiatr z nad rzeki przeszywał kości. Życie Ryżyka stało się jeszcze trudniejsze. Jego futro było stale mokre, a jedzenia prawie nie było, bo nawet baba Nina nie zawsze przychodziła w taką pogodę. Stracił sporo na wadze, żebra mu wystawały, a łapy zamarzały na zamarzniętej ziemi. Andrzej obserwował go codziennie. Walka w nim stała się nie do zniesienia. Pewnego dnia nie wytrzymał. Kupiwszy gorący kotlet w namiocie, poczekał, aż nikogo nie będzie w pobliżu, podszedł do miejsca, gdzie zwykle siadał szczeniak i szybko położył jedzenie na ziemi. Potem pospiesznie wrócił na ławkę, udając, że jest pochłonięty szkicami w zeszycie. Ryżyk, wyczuwając zapach, podszedł do niego podejrzliwie. Długo węszył niespodziewany smakołyk, rozglądając się dookoła. Potem szybko go złapał i zaciągnął w krzaki. Andrzej poczuł dziwną ulgę. Zaczął to robić codziennie. Nigdy nie dawał po sobie poznać, że jedzenie pochodzi od niego. To była ich cicha zabawa. Artysta i szczeniak, dwie samotne istoty, które znalazły sposób na bezsłowną komunikację na odległość. Ryżyk, jak się zdawało, zaczynał rozumieć. Przestał się bać mężczyzny na ławce. Czasami obserwował go, jak odchodzi. Rozciągnęła się między nimi cienka, niewidzialna nić. Ale właśnie w tym momencie pojawiło się najstraszniejsze zagrożenie dla jego życia. Pietrowicz, przygotowując park do zimy, postanowił przywrócić ostateczny porządek. Siedząc na ławce, Andrzej stał się mimowolnym świadkiem jego rozmowy z babą Niną, która po raz kolejny próbowała przekonać woźną, by nie dotykała szczeniaka. Pietrowiczu, on jest nieszkodliwy, cicho, błagała. Woźna tylko machnęła ręką. Kazali go zabrać, więc go zabrali. Skargi napływają. W przyszłym tygodniu, we wtorek, przyjedzie ekipa doktora zwierząt. Więc Pietrowna, skoro tak ci na nim zależy, zabierz go. Do wtorku.
Po tych słowach odwrócił się i wyszedł. Baba Nina stała dalej, patrząc za nim zmieszana. Andriej zamarł, a ołówek wypadł mu z osłabionych palców. Wtorek. Dziś był piątek. Szczeniakowi, któremu wciąż nie wybrał imienia, zostały tylko 3 dni. Słowa woźnego uderzyły Andrieja niczym policzek. Wtorek. 3 dni. 72 godziny. Czas nagle się skompresował, przekształcił z niekończącego się strumienia w klepsydrę, gdzie każde ziarenko piasku odliczało ostatnie chwile życia maleńkiej istoty. Spojrzał na szczeniaka, który siedział na swoim zwykłym miejscu, niczego nie podejrzewając. To samo smutne spojrzenie, ta sama zgarbiona postawa. Ale teraz dla Andrieja wyglądał inaczej. Zobaczył nad sobą niewidzialny zegar odliczający do końca. Cały ból, który Andriej tak starannie chował w ostatnich miesiącach. Cały strach przed ponowną utratą kogoś. Wszystko to wydawało się nieistotne w porównaniu z mrożącym krew w żyłach przerażeniem, że może po prostu tam stać i patrzeć, jak to małe życie znika. Siedział na ławce, aż zapadnie zmrok, nie mogąc odejść. Po raz pierwszy od dawna myślał nie o swojej przeszłości, ale o czyjejś przyszłości, a raczej o jej braku. Cały weekend minął jak w transie. W sobotę Andriej przyniósł Ryżykowi nie tylko kotlet, ale kawałek gotowanej wołowiny z domu. Włożył mięso do miski, którą kupił po drodze. Była stara i plastikowa, ale czysta. Postawił ją przy krzakach i odszedł. Ryżyk nie podszedł od razu. Długo krążył, węsząc, nieufny wobec takiej hojności. Ale głód wziął górę. Podczas gdy szczeniak jadł łapczywie, Andriej stał w pewnej odległości, nie śmiejąc się zbliżyć. Bał się go spłoszyć. Obawiał się, że jeśli zrobi krok do przodu, nie będzie mógł się cofnąć. W niedzielę zaczął padać pierwszy mokry śnieg. Stopniał, gdy tylko dotknął ziemi, zamieniając wszystko w zimną, błotnistą breję. Andriej zobaczył Ryżyka, który próbował schować się pod ławką, drżąc na całym ciele. Zdjął szalik, podszedł i, podczas gdy szczeniak warczał nieufnie, szybko położył go na zimnym asfalcie. Połóż się, powiedział cicho i odszedł. Ryżyk nie położył się na szaliku. Ale kiedy Andriej odwrócił się, wychodząc z parku, zobaczył, że szczeniak schował się pod inną ławką, ale wciąż go obserwował. Długo, nie odwracając wzroku, poniedziałek stał się dniem niewypowiedzianych decyzji. Andriej nie poszedł do warsztatu. Był w parku od wczesnego rana. Zobaczył Pietrowicza i jego pomocnika, jak sprzątają ostatnie sterty liści, opróżniając kosze na śmieci, z miną ludzi przygotowujących się do ważnego wydarzenia. I jutro będzie tu czysto, Powiedział głośno woźny do swojego partnera, a słowa te odbiły się echem w głowie Andrieja. Poszedł do sklepu zoologicznego. Błąkał się bez celu między regałami z kolorowymi zabawkami i woreczkami z karmą. Jego dłonie instynktownie sięgnęły po półkę z obrożami. Sięgnął po najprostszą, z miękkiej brązowej skóry. Ściskał ją w kieszeni przez całą drogę powrotną. Ten mały przedmiot wydawał się niewiarygodnie ciężki. Był symbolem odpowiedzialności. Symbolem tego, czego tak bardzo się obawiał. Wracając do parku, długo szukał Ryżyka. Schował się przed chłodnym wiatrem w ruinach starego budynku. Andrzej podszedł powoli, wyciągając rękę z kawałkiem sera. Chodź tu, kochanie. Jego głos był ochrypły. Ryżyk zrobił krok naprzód, ale zamarł. Wspomnienie tej rodziny było wciąż zbyt świeże w jego pamięci. O zdradzie. Nie podszedł. Andrzej stał z wyciągniętą ręką, a w drugiej kieszeni leżał kołnierzyk, zimny i bezużyteczny. W noc poprzedzającą wtorek Andrzej prawie nie spał. Wpatrywał się w ciemność i zobaczył przed sobą bursztynowe oczy, przepełnione powszechnym smutkiem. Wtorkowy poranek był pogodny i zimny. Mróz zamroził nocne kałuże w cienką skorupę. Powietrze było nieruchome i dzwoniące w uszach. Cisza wydawała się złowroga. Około 10 rano przed głównym wejściem do parku podjechał biały van bez okien. Wysiadło z niego dwóch mężczyzn. Jeden był krępy i ponury, drugi młody, o obojętnym wyrazie twarzy. Trzymali siatki i długie tyczki z pętlami na końcach. Pietrowicz już na nich czekał. Skinął krótko głową i machnął ręką w stronę nasypu. Polowanie się rozpoczęło. Ryżyk natychmiast wyczuł niebezpieczeństwo. Nie rozumiał, co się dzieje, ale w powietrzu unosił się niepokój. Obcy, nie przechadzający się, lecz zmierzający z celem. Ich spojrzenia błądziły po krzakach w każdy ukryty zakątek. Jego instynkt przetrwania, wyćwiczony miesiącami życia na ulicy, włączył alarm. Puścił się biegiem. Nie obchodziło go, dokąd idzie. Usłyszał za sobą ciężkie kroki i ostre okrzyki. Tam jest, łapcie go! Strach dodał mu sił. Przemknął przez zaułki, chowając się za stuletnimi drzewami, ale one go ścigały. W końcu, w panice, wybiegł na nabrzeże i nie znajdując innego schronienia, rzucił się pod stary drewniany pomost w pobliżu mola. Skulił się w najciemniejszym kącie, przywarł do zimnych, wilgotnych stosów i leżał nieruchomo, ledwo oddychając. Jego małe serce waliło tak mocno, że zdawało się, że słychać je z zewnątrz. Andrzej dotarł do parku o 10:30. Spóźnił się. Serce mu zamarło, gdy zobaczył pusty biały van przy bramie. Pobiegł. Nie wiedział, dokąd iść, po prostu biegł główną alejką w stronę nabrzeża, w stronę ich ławki.
Ryżyk! Krzyknął, ale jego głos zagłuszyło puste, mroźne powietrze. I wtedy ich zobaczył. Trzech mężczyzn stało na molo. Pietrowicz wskazał pod drewniany pomost. Jeden z rybaków uklęknął już, świecąc latarką w ciemność. Widzę, skulił się w kącie, usłyszał Andrzej. Drugi rozwijał pętlę na długim kiju. W tym momencie wszystko zamarło dla Andrzeja. Nie było już wątpliwości, strachu, refleksji nad bólem. Była tylko jedna myśl. Dajcie radę. Rzucił się naprzód, przeskakując ławki, nie zwracając uwagi na zdziwione spojrzenia nielicznych przechodniów. Stójcie! Krzyknął, podbiegając do nich. Wszyscy trzej odwrócili się. Co się stało, obywatelu? Zapytał z niezadowoleniem krępy łapacz. Nie przeszkadzajcie mi w pracy. Przestańcie, powtórzył Andrzej, próbując złapać oddech. To mój pies. Właśnie uciekł. Zapadła cisza. Pietrowicz spojrzał na niego z niedowierzaniem. Twój? Nigdy nie widziałem cię tu z psem. A ja jestem tu codziennie. Łapacz z latarką zachichotał. Masz papiery dla psa? Paszport weterynaryjny? Serce Andrzeja zamarło. Nie miał nic, żadnych dowodów, tylko swoje słowo przeciwko ich aktom. Zignorował ich pytania. Ukląkł na zimnych, oblodzonych deskach pomostu. Zajrzał w ciemny otwór pod pokładem. W odległym kącie zobaczył dwa przestraszone bursztynowe światła. Szczeniak drżał tak bardzo, że był widoczny nawet w słabym świetle. Nie próbował go wyciągnąć. Nie wykonał żadnego gwałtownego ruchu. Po prostu spojrzał w te oczy. I po raz pierwszy przez cały ten czas nazwał go imieniem, które dawno temu nadał mu w myślach. Ryżyk, powiedział cicho, ale wystarczająco głośno, by Ryżyk go usłyszał. Jego głos nie zadrżał. Był pełen determinacji, na jaką go było stać. Ryżyk, chodźmy do domu. Wyciągnął rękę pod pokład, wnętrzem dłoni do góry. Nie powiedział nic więcej. Po prostu czekał. Dla wszystkich wokół to były sekundy. Dla Andrzeja i Ryżyka wieczność. Szczeniak spojrzał na wyciągniętą dłoń. Zobaczył mężczyznę z ławki przed sobą. Mężczyznę, który przyniósł mu jedzenie. Mężczyzna, który zostawił mu szalik. Mężczyzna, którego spojrzenie nie wyrażało już ani litości, ani ciekawości. Była w nim obietnica. Obietnica bezpieczeństwa. Obietnica domu. I Ryżyk, który nikomu nie ufał przez 8 miesięcy, zrobił krok. A potem kolejny.
Powoli, niepewnie wyczołgał się z ciemnej kryjówki na światło. Podszedł do wyciągniętej ręki i ostrożnie, czubkiem języka, oblizał palce Andrieja. Łapacze wymienili milczące spojrzenia. Pietrowicz mruknął i odwrócił się. Cud, na który szczeniak tak długo czekał, stał się faktem. Andriej ostrożnie podniósł lekkie, drżące ciało, owinął je w fałdy płaszcza i bez słowa odszedł. Pierwszą rzeczą, jaką zrobił po powrocie do domu, było napełnienie miski ciepłą wodą. Ryżyk początkowo się przestraszył, ale potem, czując delikatne dłonie myjące jego brudną sierść, zwiotczał i ufnie się do niego przytulił. Po kąpieli, owinięty w stary frotowy ręcznik, wyglądał jeszcze mniej i bardziej bezbronnie. Andriej postawił przed sobą miskę ciepłego bulionu z kurczaka i drobno posiekanego mięsa. Ryżyk zjadł do ostatniej kropli, a potem, wyczerpany, po prostu zasnął w kuchni z głową na łapach. Andriej ostrożnie zaniósł go do pokoju i położył na starym psim legowisku. Tym samym, którego nigdy nie mógł wyrzucić. Usiadł obok niego na podłodze i długo obserwował, jak chude boki szczeniaka unoszą się i opadają. Po raz pierwszy od miesięcy cisza w mieszkaniu nie była przytłaczająca. Rozbrzmiewało w nim ciche, spokojne chrapanie. Andriej zdał sobie sprawę, że ratując to małe życie, zaczynał ratować swoje własne. Minęły 2 tygodnie. Moskwa pokryła się pierwszym prawdziwym śniegiem. Park Kołomienskoje, odmieniony i ucichły, emanował bajkową urodą. Wysoki mężczyzna w ciemnym płaszczu szedł rześką, białą ścieżką. Jego chód był pewny, a spojrzenie spokojne. Obok niego, z uniesionym ogonem, dumnie dreptał mały, rudy piesek w nowej czerwonej obroży. Nie kulił się już ani nie patrzył błagalnie w oczy przechodniów. Jego świat skupił się teraz na jednej osobie. Od czasu do czasu unosił głowę i wpatrywał się w swojego pana z bezgranicznym uwielbieniem. Minęli ławkę, na której siedziała baba Nina. Zobaczyła ich, a na jej pomarszczonej twarzy pojawił się radosny uśmiech. Nic nie powiedziała, tylko pomachała. Andriej z wdzięcznością skinął głową w odpowiedzi. Szli dalej w kierunku nasypu, zostawiając na świeżym śniegu dwa ślady stóp. Jeden duży i jeden mały. Dwie samotne dusze, które spotkały się w chłodny jesienny dzień, by się nawzajem uzdrowić i razem wejść w nową zimę. Ich wspólną zimę pełną ciepła i nadziei. Czy Andrzej postąpił słusznie, interweniując w ostatniej chwili, czy też powinien był zabrać Ryżyka od razu, gdy tylko poczuł dla niego współczucie?